Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym dwudziestym piątym już biegu Sapiehów. To jest takie uroczyste te dwadzieścia pięć lat, czyli to się zaczęło w dwa tysiącym roku, jak mówił tu pan Jerzy. Przed Państwem w głównym biegu piętnaście kilometrów. Nazywane było piekielną piętnastką, ale też była i deszczowa piętnastka. Także dzisiaj, szanowni Państwo, jest pogoda chyba w miarę dobra do biegania. Życzę Wam jak najlepszych sukcesów. piętnaście kilometrów przed Wami, walki z czasem, z dystansem, z własnymi słabościami. Każdy będzie miał jakiś mniejszy czy lepszy kryzys. Dlatego życzę Wam, abyście te kryzysy przetrwali i uzyskali jak największe, najlepsze rezultaty. Natomiast mamy jeszcze trzy pozostałe konkurencje, o których już mówił prowadzący. Szanowni Państwo, chciałem jeszcze tutaj tak ogólnie powitać, żeby nie przedłużać, ale panią poseł Anię Banaszek, która przyjechała do nas, by przewodniczącego Rady z radnymi pana Miturę, z radnymi powiatowymi, no i wszystkich pozostałych uczestników tej uroczystości. Bardzo serdecznie też witam ojca proboszcza, który poświęci ten bieg i te pozostałe. Dlatego życzę Państwu jak najlepszych wrażeń i udanej imprezy, a zawodnikom najlepszych wyników. Dziękuję. A, jeszcze chciałem podziękować organizatorom, tym ogólnie i sponsorom, i mediom, tym, którzy zaangażowali się w organizację tego dwudziestego piątego biegu Sapiehów. Dziękuję.
Że życzę wszystkim uczestnikom bardzo dobrego czasu i spotkania z tym biegiem, z powietrzem, z tą naszą piękną rzeczywistością podlaską. Jest to dwudziesty piąty jubileuszowy, byśmy powiedzieli, bieg. To czas, kiedy wspominamy.
Dzisiaj dziękujemy organizatorom, tym wszystkim, którzy od lat trudzą się wokół tego biegu. Ja chciałbym wspomnieć tylko bardzo krótko jedno wydarzenie, które miało miejsce na tym, na tym terenie wokół Bazyliki sto pięćdziesiąt lat temu. Bo dokładnie sto pięćdziesiąt lat temu dzisiaj mija od wywiezienia obrazu Matki Bożej Kodeńskiej na Jasną Górę. Ale po pięćdziesięciu dwóch latach powróciła. I myślę, że ten bieg dwudziesty piąty to dopiero początek wielkiej, wspaniałej historii. I życzę wam wszystkim uczestnikom, i tym starszym, i tym młodszym, dobrego czasu, dobrego pobytu tutaj. Pomodlimy się o to, żeby wszyscy bezpiecznie pobiegli i wrócili, żeby nikomu żadnej kontuzji nie było. Matce Bożej to oddajmy.